Firma Overmax lubi zadawalać nas różnymi ciekawymi produktami. Albo dron, albo tablet, albo autko, a dzisiaj hoverboard. Firma Overmax ma nam dzisiaj do zaproponowania hoverboard Speed Jet, który wyróżnia się na rynku niesamowitym zasięgiem, który zdaniem producenta jest największy. Speedjet przykuwa uwagę dzięki czarno-żółtej stylistyce i efektownym oświetleniu LED, które znajduje się zarówno z przodu, jak i z tyłu deski. Urządzenie zostało wyposażone w dwa silniki nowej generacji, które w połączeniu z wytrzymałą baterią umożliwiają przebycie 25-kilometrowej trasy. Maksymalna prędkość to 12 km na godzinę. Hoverboard został wyposażony w 6,5-calowe koła. W zestawie otrzymujemy również torbę, która zapewni nam łatwe transportowanie urządzenia. Cześć, ja jestem Patryk i przygotowałem dzisiaj dla Was hoverboard, który znakomicie wygląda, świetnie jeździ i jak twierdzi producent, ma największy zasięg na rynku. Pierwsze, co się rzuca w oczy, wygląd tego hoverboarda, tej elektrycznej deskorolki naprawdę sprawia niesamowite wrażenie i ja bym powiedział, że jest to jedna z ładniejszych deskorolek, jakie na rynku widziałem. Plus niesamowite są te lampy LED z przodu i z tyłu. Jeżeli cofamy, automatycznie, jak w samochodzie, zaświecają się na czerwono. Jeżeli jedziemy do przodu, tutaj cały czas mamy taki niebieski kolor. Wiem, że faceci nie są najlepsi w określaniu kolorów, dlatego pozostawiam Wam do oceny, jaki to jest kolor. Plus od góry mamy zielone i czerwone diody, które informują nas między innymi o stopniu naładowania baterii, czy czuję nacisk jakiś na sobie, żeby móc jeździć. Jeżeli deskorolka włączona jest, przenoszona w ręku, to również daje nam znak, że nie powinniśmy tak robić, bo nie najlepiej to działa na silniki. Dwa silniki, które są tutaj zamontowane w tej deskorolce. Jest naprawdę wiele, ale to wiele przyjemności skorzystania z tej deskorolki. Już abstrahuję od tego wyglądu, ale poruszanie się na niej jest jeszcze przyjemniejsze. Jakby kalibracja tego sprzętu została bardzo dobrze wykonana, łatwo się na tym jeździ, bardzo łatwo jest utrzymać równowagę, więc polecałbym każdemu, kto ma obawy przed takim sprzętem, właśnie chwycić za tę deskorolkę od Overmaxa Speedjet. No i to, o czym mówiłem, najdłuższy według producenta zasięg na rynku, aż 25 km na jednym naładowaniu możecie przejechać na tej deskorolce. Niesamowite, 25 km. Robi wrażenie ta liczba. Maksymalny udźwig 120 kg, to również robi wrażenie, że aż tak, przepraszam, ale jednak ciężkie osoby są w stanie poruszać się bezproblemowo na tej deskorolce. To, że ona jest w stanie aż taki ciężar utrzymać, to jest takie małe, ale jednak szapoba dla inżynierów i producentów tej deskorolki. W zestawie otrzymujemy oprócz pełnego okablowania, czyli ładowarki plus przejściówki, futerał, który może sprawić, że jednak gdyby skończył się Ten zasięg naszej deskorolki. Przejedziemy te 25 km, trzeba coś z nią zrobić. Pod pachą ciężko brać. Tak więc wyciągamy torbę, pakujemy na ramię i możemy spokojnie sobie spacerować. Jeżeli bylibyście zainteresowani kupnem tej deskorolki, to oczywiście w opisie znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z naszych produkcji i chcecie więcej. Dajcie znać, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz.